Cześć, witajcie, z tej strony hodowca królików O S C. Dzisiaj wam pokażę moje kury. Dobra, już może wyjdziemy gdzieś. Już widzicie chyba, pokrótce. Zamknę sobie. Dobra, zamknięte. Takie ogrodzenie jest zrobione. I wam, no widzicie kury? A teraz tutaj jesteśmy, ponieważ są nowe nabytki. Kury nioski, dwadzieścia siedem sztuk. dziesięć czarnych, siedem leghornów, osiem czerwonych niosek, jedna jarzębiata i jedna niebieska. Tylko jej teraz nie widzę. Tam jest. I tutaj niestety jedna prawdopodobnie padnie, bo jak pan na fermie byliśmy po nią, no i za nogi pan łapał. No i prawdopodobnie jej nóżkę złamał. Dzwoniłem do tego pana, mam jej wymienić. To był taki krótki odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i cześć.